Rzetelnie pracować dla dobra i pomyślności młodzieży, godnie reprezentować swoich wyborców.
Ślubuję tak mi dopomóż Bóg.
Młodzieżowa Rada Miasta jest powoływana z inicjatywy naszej młodzieży w Władysławowie. Następuje nabór poprzez kwestionariusz zgłoszenia. Osoby chętne później zostają zweryfikowane i, no, i wyłoniliśmy takie clue tych najbardziej aktywnych, którzy dzisiaj złożą ślubowania. Jest to już druga kadencja tej rady. Bardzo ważny jest głos młodzieży dotyczący tego, czego oczekują, co by chcieli zrealizować i myślę, że w ten rok będzie się układała ta praca nasza bardzo dobrze.
Jesteście tu po to właśnie, żeby reprezentować młodzież. Nikt z nas nie wie tak dobrze, jakie macie oczekiwania i wasze pokolenie, jak wy sami.
Młodzieżowa Rada powinna przede wszystkim wspierać inicjatywy uczniów samorządów szkolnych w naszej gminie Władysławowo. Myślę, że powinniśmy nawiązać współpracę z innymi młodzieżowymi radami. Powinniśmy kontynuować akcje z tamtego roku oraz wspierać samorządy szkolne w ich działaniach.